Witam wszystkich na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek dla wszystkich tych, którzy cierpią na bóle biodra z przodu, z boku oraz bóle kręgosłupa lędźwiowego po tej samej stronie. W tym odcinku pokażę Wam, co może być przyczyną tych bóli i kilka propozycji ćwiczeń, które być może pomogą Wam w likwidacji tego problemu. Także zapraszam. Jedną z takich przyczyn y, tych bóli, tych dysfunkcji, o których mówiłem wcześniej, jest osłabiony mięsień czworoboczny lędźwi. On może nastąpić poprzez osłabienie, poprzez siedzący tryb życia, przodopochylenie ciała, spłyconą lordozę lędźwiową. On znajduje się głęboko w tej części ciała z dwóch stron, odpowiada za lekkie odgięcie kręgosłupa do tyłu oraz ruchy w bok. Jednocześnie z nim współpracują mięśnie lędźwiowy większy i mniejszy, które w tym przypadku zostają napięte, przeciążone, bo zaczynają naprawiać robotę, poprawiać czworoboczny lędźwi. Do tego dochodzi mięsień biodrowy, który wraz z mięśniem lędźwiowym większym tworzy mięsień biodrowo-lędźwiowy, największy zginacz. On też będzie tu zmęczony, napięty, dlatego macie ból biodr z przodu. Dodatkowo dojdzie przeciążenie mięśnia naprężacza powięzi szerokiej, który wplata mi się tutaj na końcu w pasmo biodrowo-piszczelowe i już macie odpowiedź, dlaczego boli Was bok. Czyli mamy bok biodra, przód biodra i kręgosłup lędźwiowy. Po prostu mięsień czworoboczny lędźwi osłabiony doprowadza do tego, że inne struktury, które z nim pracują, są przeciążone i też mogą zaczynać boleć. Nie jesteśmy w stanie przećwiczyć dokładnie y, tylko i wyłącznie mięsień czworoboczny lędźwi, ponieważ tak jak mówiłem, siedzi w środku i współpracuje z innymi. Także poprzez pracę na całym rejonie y, tego, tego miednicy doprowadzimy także do aktywizacji, do wzmocnienia lub do rozciągnięcia mięśnia tego czworobocznego lędźwi, ponieważ tak naprawdę nie wiemy dokładnie, co z nim jest. Tak? Więc zapraszam teraz na ćwiczenia. Najprostsze ćwiczenia, jakie możemy wykonać na mięsień czworoboczny lędźwi, oczywiście też na e, lędźwiowy większy czy mniejszy, są to ruchy tego typu. Na bok raz, potrzymać sobie dwie, trzy, cztery sekundy i schodzimy w drugą stronę. Ćwiczymy na obie strony, bo tak prawdę mówiąc nic to nie zaszkodzi, a może po prostu nam ładnie to wszystko rozruszać. Ważne jest, aby stać w linii prostej. Nie pochylać się do przodu ani do tyłu. W ten sposób ręka idzie po środku uda w jedną stronę, i w drugą. I tu możemy obserwować stan naprężenia tego mięśnia oraz fałdki, symetrię, ewentualne bóle. Jeśli chcemy sobie urozmaicić to ćwiczenie, bardzo prosto robimy to w ten sposób. Raz i w drugą. Poprzez ruch rąk. Tu ręka się teraz może mocno naciągać w kierunku ściany. A teraz w tą. I też przytrzymać kilka sekund i powtórzyć z dziesięć piętnaście razy. Poczujecie pracę na kręgosłupie lędźwiowym i na bokach tutaj biodra. Jeśli chcemy sobie jeszcze bardziej to urozmaicić ćwiczenie i, angaż- i zaangażować teraz struktury, które odpowiedzialne są za ból biodra z boku i z przodu, no wystarczy, że cofniemy sobie nogę w ten sposób. Jedna to powiedzmy po stronie chorej, cofam ją do tyłu i ustawiam ją w tej pozycji rotacji zewnętrznej, ponieważ naprężacz jest rotatorem wewnętrznym. Ustawiam to w ten sposób, biodra ustawiam tak i robię dokładnie te same ćwiczenia. Hop. I tu będę czuł mocne naprężenia. Cofając nogę do tyłu i ustawiając ją w ten sposób, już będziecie czuli rozciąganie na biodrze tych, co mają ból, bo tam się będzie rozciągał nam naprężacz powięzi szerokiej. I jedziemy. Hop. I możemy wrócić, możemy sobie też oczywiście zrobić w drugą stronę w tym ustawieniu, ale nas interesuje z tą nogą to ustawienie. Jeśli będziemy mieć drugą stronę chorą, nic nie, nie stoi na przeszkodzie, ustawić się tak. Ważne, żeby biodra zamknąć i jedziemy. O, i tu już rozciągam. Mogę sobie zrobić w drugą stronę, jak najbardziej, nic mi to nie stoi na przeszkodzie. Już mam rozciągnięty w tym ustawieniu biodrowy, naprężacz szeroki i rozciągam sobie mięśnie lędźwiowy większy i mniejszy i oraz pracuję na mięśniu czworobocznym lędźwi. Ostatnią taką wersją ćwiczeń tego mięśnia w pozycji stojącej to są ciężarki. Jeśli ja będę robił ten ruch, co na początku, to ciężarki powodują, że z jednej strony wyhamowujemy, bo muszę przytrzymywać, żeby nie polecieć, więc mięsień pracuje bardzo, w takim skurczu bardzo powolnym, a w drugą stronę ten mięsień rozciąga się bardzo powoli, bo musi kontrolować, żeby ciężarek nie pociągnął za sobą ciała. Więc praca z ciężarkami jak najbardziej jest wskazana. Pracują tu głównie biodra, a nie, że pracujemy ciałem. I też wciągnąć brzuch, żeby napięły się na mięśnie brzucha poprzeczne, które się też będą wzmacniać. I w ten sposób możemy sobie ćwiczyć, jeśli chodzi o ćwiczenia w pozycji stojącej.
Jeśli będzie Wam trudno ćwiczyć w pozycji stojącej albo nie będziecie chcieli bawić się na dwie strony, tylko chcecie dokładnie zaatakować stronę, która Was boli, wykorzystajcie krzesło. Wystarczy, że stańcie sobie na końcu krzesła jedną i druga noga w ten sposób, tak? Czyli nogi są na razie równo w tej pozycji, na krawędzi przedniej krzesła. Teraz nogę chorą cofam sobie do tyłu, tak? Najlepiej można sobie ją tu złapać, czyli robię tu, o, żeby znowu podziałać troszeczkę rozciągająco na mięsień e, naprężacz szeroki, naprężacz szeroki i dodatkowo e, mięsień tutaj biodrowy, tak, tą część biodrowo-lędźwiowego, naprężacz powięzi szerokiej. Więc słuchajcie, utrzymujemy się, trzymamy sobie lub nie, jak nie chcemy, może być tak, i robimy ruch w tą stronę. Czyli znowu rozciągam sobie całą tą stronę i utrzymuję chwilę. I wracam, tak? I jeszcze raz. Łapię nogę i rozciągam. Trzymam chwilę, niech się rozciągnie, niech troszkę popracuje mięsień i wracam. I to samą sytuację możemy wykorzystać do ciężarków. Czyli robię teraz tak, na krawędzi krzesła, cofam nogę do tyłu, żeby rozciągać tutaj mięsień, obracam, żeby rozciągać naprężacz i ta sama sytuacja. Pracują, a ciężarki są tylko jakby przeszkodą, którą musi przewalczyć mięśnie, no, między innymi lędźwiowe, mięsień czworoboczny lędźwi. Bo jak my będziemy bardzo prosto, bardzo powoli pracować, to mówię, tutaj te ciężarki spowodują albo zwiększone napięcie koncentryczne, albo zwiększone napięcie ekscentryczne. To jest wtedy, kiedy mięsień jest napięty, a my go próbujemy rozciągać. Także można sobie tego typu ćwiczenia wykorzystywać. Jeszcze na koniec przyszła mi taka myśl z takim ćwiczeniem z kijkiem, że można sobie spokojnie wziąć kijek w ten sposób, żeby mieć go po dwóch stronach. Przekładacie go między łopatki, robicie pochylenie do w bok, żeby rozciągać stronę chorą a następnie naciągnąć poprzez ruch w górę kijek, rozciągać rękę. Też będziecie mieć bardzo ładnie rozciągnięty cały bok y, ciała. Można to też robić z przodu. Wchodzimy tak, pochylamy się i ręka dolna naciska kij, aby górną rozciągnąć. W ten sposób. I te ćwiczenia też można zrobić po dwa, trzy, cztery powtórzenia, po kilka sekund na każdą stronę. I myślę, że jak dobrze popracujecie nad tym, to mogą ustąpić Wam bóle biodra z przodu, z boku i kręgosłupa mniej więcej lędźwiowego tu, bez promieniowania do nogi. Także to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, udostępniania, lajkowania, komentowania i do następnego razu.